Dnia czternastego lipca bieżącego roku w Rosku spotkały się trzy obce sobie grupy z Siedliska, Bukowca i gminy Wieleń.
Spotkanie odbyło się w związku z realizacją projektu pod tytułem Nowe media nas połączą.
W pierwszych chwilach przebywania w Rosku zorganizowaliśmy zabawy integracyjne, dzięki którym mogliśmy poznać siebie nawzajem, co ułatwiło nam dalszą współpracę.
Później pojechaliśmy do Wielenia na warsztaty telewizyjne prowadzone przez Marka Joachimiaka.
Dowiedzieliśmy się, jak obsługiwać kamerę i mikrofon oraz jak zadawać pytania rozmówcy, aby nagrany materiał był wartościowy.
Po zajęciach praktycznych udaliśmy się do parku przy Domu Kultury, gdzie czekało na nas kolejne zadanie, które polegało na przejściu pajęczyny przez każdego uczestnika.
Było to trudne wyzwanie i wymagało od nas dużego zaufania od współtowarzyszy oraz wymuszało bycie zależnym od innych.
Dzięki temu mogliśmy poznać swoje lęki i obawy.
Wieczorem przygotowaliśmy wspólne ognisko z kiełbaskami przy głośnej muzyce.
Następnie dobraliśmy się w grupy i wyruszyliśmy w teren, aby bawić się w podchody.
Nasze zadanie polegało na odnalezieniu wszystkich kartek z wątkami, które miały utworzyć wspólną całość zagadki.
Utrudnieniem było to, że zabawa odbywała się w nocy.
Po zakończeniu zadania odbył się pokaz grupy Bombastic, który wzbudził ogromny zachwyt.
Tym miłym akcentem zakończyliśmy pierwszy dzień naszych działań.
O poranku, abyśmy nabrali energii, koordynatorzy zorganizowali nam wspólne zabawy.
Następnie przeprowadziliśmy sondę uliczną, której tematem było pytanie, czy warto mieszkać w Rosku.
W czasie przeprowadzenia reportażu mieszkańcy różnie reagowali na zadawane im pytania.
Rożanie mieli podobne opinie na temat swojej miejscowości.
Wymieniali najważniejsze miejsca dla nich we wsi.
Jedni uśmiechali się do kamery i chętnie udzielali odpowiedzi.
Inni z kolei odwracali głowę i tłumacząc się brakiem czasu, odchodzili w pośpiechu. Witamy. W dzisiejszym programie T V Flow zapytamy mieszkańców, dlaczego warto mieszkać w Rosku. Dzień dobry, T V Flow. Dlaczego warto mieszkać w Rosku?
No, tak, pani Ulka.
Najpiękniejsze Rosko z wszystkich wiosek w gminie. No, najpiękniejsze.
No jest praktycznie wszystko tu, nie? Jest, jest i kościół, i niedaleko jest Noteć też, śluza. No i dobrzy ludzie. <laughs> Dużo jest gospodarstw, dobre gospodynie, które pieką, wypieki dobre. To <laughs> dlatego jest ciekawa miejscowość.
Dlaczego warto mieszkać w Rosku?
O no, ja już jestem tu od urodzenia prawie.
A dlaczego?
Fajnie, fajnie. Duża miejscowość, dużo ludzi.
No.
Wesoło.
Jest dobrze.
Bo jest pięknie, ładnie, miło.
Dziękuję.
Po zajęciach praktycznych z kamerą został nam ostatni punkt dnia do zrealizowania.
Wybraliśmy się do Potrzebowic, aby poznać historię wielkiego pożaru, który miał miejsce w Puszczy Noteckiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku.
Tam również mogliśmy sprawdzić swoją wiedzę i umiejętności, wykonując różne zadania i polecenia pozostawione nam na ścieżce edukacyjnej.
Po zajęciach w terenie zrobiliśmy podsumowanie pierwszego spotkania projektu.